Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek z Outlanderem. I tutaj miałem Wam napisać, jaka decyzja właściciela. Miałem Wam powiedzieć, nie napisać, przepraszam. Więc tutaj mówię, robimy wszystko. Tutaj z rzeczy, które w teorii miały nie być robione, no to jest rozrząd, bo właściciel mówił, że około 3 lat temu był rozrząd robiony, natomiast jak zdemontowałem tą obudowę, to tam ciężko było zobaczyć. Boski, co tutaj pod tą obudową, bo teraz jest czyściutko.
Znaczy, no już błoto, olej, piasek.
Jaki widok zastałeś? Błoto, olej, piasek. Czyli to wszystko, co tutaj było, to znajdowało się też pod osłoną rozrządu. I tutaj teraz pokażemy, że to była słuszna decyzja.
Tak, no, osłona się o nią ocierało.
O, to pokażesz od razu. O, widzicie, tu jest ta osłona, co się ocierał ten napinacz. Tutaj od wewnątrz jest cała, więc tylko ją polakierujemy, bo nie chcemy już właścicielowi generować kosztów. Ona tutaj od wewnątrz w żaden sposób nie jest uszkodzona, więc zostawiamy. Pompa wody. Słychać, szumi.
Słychać już ją.
Ale tak, tutaj mamy rozrząd, a pasek mamy gdzie? Mamy gdzieś tutaj.
Tu mam.
Pasek jak wyglądał ogólnie rzecz biorąc?
Znaczy pasek już tak, żadnych napisów już na nim nie ma.
A pęknięcia są jakieś? Zobacz.
No już.
Tu bokiem gdzieś widziałem, w pewnym momencie były takie obszczerbania. O, to tutaj tu widać. Tutaj by tutaj bokiem też coś ładowało.
Czekaj, zobaczymy, jak jest od zewnątrz. No już swój przebieg musi mieć ten obiekt.
No ale mniejsza z tym, no inaczej, paski same z siebie rzadko pękają. Naprawdę to już musi być ekstremalne. Najczęstszym powodem uszkodzenia rozrządu jest zatarta rolka lub uszkodzony napinacz, tak? I tutaj po kolei. Słuchajcie.
Czekaj, zrobimy inny myk. To i tak nie słychać, ale jest, czuć wibrację na łożysku.
No. Tak, no dobra, następna. Ta mała. Popatrzcie, jak ona wygląda. Cała rolka, tu jeszcze są pozostałości oleju i błota. Tutaj widzicie, jak ona wygląda. Tutaj jest olej. Tutaj jest korozja, więc tutaj bez dwóch zdań, bezdyskusyjnie, bo ja tutaj powiedziałem właścicielowi, że ja rozrządu ci nie musimy robić. Natomiast przez to, że zerknęliśmy już pod obudowę i widziałem, jak to tam wszystko wygląda, to powiedziałem szczerze, że nawet boję się tego auta odpalać. Następna rolka, napinacz.
Napinacz.
O.
No, napinacz już słychać i jest tak jakby w jednym miejscu odbity już pasek. Czyli coś gdzieś...
No. Słyszycie? Tak. Także bezdyskusyjnie w tym przypadku rozrząd jak najbardziej do wymiany. Boski tutaj zdemontował przewody w celu
Jest dużo olejów ogólnie w dolocie.
tak, w celu oczyszczenia.
Tak jak widać. Czekaj, tutaj będzie widać.
Nie, nie ta rura była. Wiem, że do której wsadziłem rękę i właśnie...
No ale to już mi ściekało tam, jakby, wiesz co, myli to już ściekało.
No, ale to ja obstawiam, że to jest...
Zresztą tutaj widać wszystko, że to wszystko się świeci w oleju.
Tu będzie intercooler cały zalany w oleju. I co dalej?
Tak, tutaj jeżeli chodzi o kołyskę, kołyska przyszła nowa.
Już z tyłu mam ją jak coś.
Masz tam?
Tak, przygotowaną.
To podejdziemy. No widzicie? Popatrzcie. Tutaj jest kołyska stara i stare wahacze. Sworzeń wyrąbany jeden. Przepraszam, bo miałem się nie wyrażać brzydko. Sworzeń uszkodzony z nadmiernymi luzami.
Tu jest zatarty, bo skrzypi.
O. Tutaj jest zatarty i on był wymieniany, z tego co widzieliśmy, i był spawany.
Orzełek.
Masz nożyk, żeby zobaczyć, jak jest tam?
Zobacz, jest tutaj nasze wszystko. Dobrze odpakowany.
Guma porządna.
Mhm.
Albo nóż kiepski.
Nóż kiepski. Idę po zastępcze.
Bo śrub... No, weź ten.
Po zastępczy nożyk idę.
Tak, a ja w międzyczasie wam pokażę kołyska. Tutaj po całej długości skorodowana, dziury. No jakbyśmy tak szli, to możemy sobie to wszystko dalej i dalej wybijać te dziurki. Tutaj mamy już nowy zestaw, czyli dwa nowe wahacze, fabrycznie wprasowane sworznie i fabrycznie nowa kołyska zawieszenia. Także no w tym przypadku bezpieczeństwo jak najbardziej najważniejsze. Tak, widzieliście kilkukrotnie na naszym kanale, co działo się, jeżeli dany element był nadmiernie skorodowany, że potrafił wahacz odpaść, potrafił... O, no.
To jest woda praktycznie sama z piaskiem.
No. Ale już rozruszałeś go, to można by go zostawić. Także tutaj no już mamy tam stworzeń nowy, cały kompletny wahacz. Co jeszcze tutaj mówiliśmy? Pokrywę zaworów nowa przyjdzie.
Pokrywa zaworów.
Uszczelki wszystkie te pod podstawy, pod chłodniczka oleju, to wszystko idzie nowe.
Kolektor dolotowy jeszcze będziemy ściągać.
Tak, kolektor dolotowy będziemy ściągać, to też Wam pewnie pokażemy w następnym odcinku. Możemy tam podejść sobie. Tak, kolektor będziemy ściągać, oddajemy do czyszczenia. Tutaj pokrywę ściągamy, wymieniamy na nową z dwóch powodów. Raz, że się leje, drugi raz też jest odma tutaj i też profilaktycznie chociażby trzeba ją wymienić, tak?
Co jeszcze będziemy? Alternator ściągać.
Pompa wspomagania.
No jest luz i leje się z wałka.
Tak, to tutaj pokazywaliśmy.
Podstawę wyciągamy, uszczelniamy, alternator zawozimy do regeneracji, do regeneratora.
Nie chcę
Nawet on ogólnie działał do końca, natomiast przez to, że tam widzicie, jak się jeszcze tam świeci olej, to przez to, że to było wszystko zaolejone, żeby nie rozbierać tego 10 razy, wymieniamy na nowe. No i tutaj kwestia, jeszcze nie dogadałem jednej kwestii z właścicielem. Bo jak widzieliście, że z jednej strony sprężyna z lewej była wymieniana nową, z prawej została stara i ta stara pękła, tutaj brakuje jednego zwoja. No ja tutaj za wszelką cenę chciałbym od razu wymienić amortyzatory, bo widzicie, w jakim są stanie. Górne mocowanie na pewno, natomiast tutaj jest korozja bardzo mocna. Tutaj jeszcze widzieliście przecięty tutaj przy mocowaniu łącznika stabilizatora, więc jeszcze to do niego zadzwonię. Końcówki obydwie nowe. No i tam, jak widzieliście, z tyłu był kawałek próg skorodowany, też już jest umówiony u blacharza, więc samochód będzie przygotowany do przeglądu, tak żeby bezpiecznie można nim było się poruszać. No i oczywiście nie wszystko naraz, ale też będziemy wymieniać przewody. Skupiamy się teraz na rozrządzie, tak Boski, jak sobie złożymy rozrząd, zrobimy sobie osprzęt silnika, zajmujemy się dalej. Tutaj przez to Boski ściągnął najpierw kołyskę, żeby nawet był lepszy dostęp, tak, do wszystkiego. Tak. Teraz to Boski wszystko czyści, montuje nowy rozrząd i co? I dalej krok po kroku będziemy czyścić, składać, tak, i tak w kółko.
Po kolei będziemy czyścić, składać, czyścić,
Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć!